Dobry wieczór, dzień dobry, w zależności od tego, gdzie nas Państwo słuchacie. To La Banda, to portal Po Bandzie. Ja nazywam się Krzysiek Sałaga, a dziś moim gościem jest dziennikarz radiowy oraz prezenter telewizyjny i żużlowy Michał Korościel.
Dobry wieczór, bardzo mi miło.
Dobry wieczór, cześć, fajnie, że wpadłeś i wiedziałem, że jak zaproszę pierwszy raz takiego słynnego radiowca, to sam stracę głos.
<laughs> Coś w tym jest, ale nie brzmisz tak źle. To czasami nawet jest fajnie, jak trochę zedrzesz struny głosowe, to brzmi się tak bardziej rockowo. To nawet jest do pewnego stopnia zedrzeć struny głosowe jest fajnie, tak jednorazowo.
No to miejmy nadzieję, że widzowie to przybaczą i powiedzą, żebym zawsze tak zdzierał. Ale mam nadzieję, że to ty będziesz mówił du- dzisiaj dużo więcej. Chciałem z tobą porozmawiać, Michale, o przede wszystkim o żużlu, natomiast też troszeczkę o tym, co robisz poza żużlem, bo wiemy, że zajmujesz się skokami, ale po kolei. Wydaje mi się, że, że zaczniemy jednak od tego żużla, ponieważ sezon żużlowy właśnie dobiegł końca i powiedz, czy ciebie coś zaskoczyło?
No, wiele rzeczy mnie zaskoczyło. Wiele rzeczy mnie zaskoczyło. Zaskoczyło mnie, że Maciej Janowski zdobył indywidualne Mistrzostwo Polski, a nie Bartosz Zmarzlik. Zawsze jak Zmarzlik gdzieś startuje i nie wygrywa, to jest w jakimś sensie zaskakujące. Zaskoczył mnie tym samym, idąc tym samym tropem, Złoty Kask, bo Złotego Kasku Bartosz Zmarzlik też nie wygrał. To na pewno mnie zaskoczyło. Pewnie spadek Unii Leszno zaskoczył mnie mniej, bo jak sobie przypominam, to ja chyba obstawiałem, że Unia Leszno spadnie. Zakładałem, że tam będzie Grudziądz, Leszno i Zielona Góra będą walczyły o to e, utrzymanie i, i wydawało mi się, że Unia spadnie, także to nie jest wielkie zaskoczenie. Zaskoczył mnie Rybnik, który awansował do Ekstraligi, także parę rzeczy mnie zaskoczyło na pewno.
Ja myślę, że najbardziej w ostatnich tygodniach zaskoczył cię Apator, bo tutaj mieliśmy właśnie ten przykład tego słynnego twojego zakładu z panem z internetu, gdzie musiałeś puścić hymn Apatora Toruń na, na antenie Radia Z. Powiedz, łatwo jest przekonać e, redakcję takiego dużego radia do tego typu e, numerów?
To nie jest łatwo, ale ja już tam pracuję. Wczoraj minęło siedemnaście lat i oni znają moje zboczenia wszelkie, znają moje słabości i jak nie przeginam, to przymykają na to oko.
Mhm.
Czasami zdarza mi się przeginać, że za dużo tego żużla jest jak na, jak na radio komercyjne, wielkie, ogólnopolskie, ale to jest też kwestia tego, jak to ograsz, nie? Gdybyś, jak to ograsz tak, że powiesz, że tu przegrałeś, jeszcze powiesz, że nie znasz się na żużlu, że ograsz to jakoś tak humorystycznie, to da się to przepchnąć. Gdybym to zrobił tak, wiesz, tak chamsko powiedziałbym, obuchem takim, że słuchajcie, teraz muszę puścić hymn Apatora i puściłbym dwie minuty i nie, nie byłoby całej tej otoczki, to, to ciężko, ciężej by było przepchnąć. Ale że tam sam z siebie się mogę przy tym pośmiać, to, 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 to da się to przepchnąć. Gdybym ja to robił, bo później na Twitterze miałem różnych mnóstwo propozycji, załóżmy się o to, załóżmy się o tamto, załóżmy się o to. Gdybym to robił co drugi dzień, puszczał hymn jakiegoś klubu, no to by było już mniej śmieszne, bo to, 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 to da się zrobić raz.
I raz jest fajnie, śmiesznie, da się tam namówić redakcję, a częściej byłby problem.
Mhm. No domyślam się, że jednak to jest ogólnopolskie radio, które nie traktuje tylko i wyłącznie o żużlu. Są tacy Polacy, którzy o żużlu nigdy nie słyszeli albo nie lubią, bo co to jest za sport, tam na motorach jeżdżą jacyś. Więc, więc wierzę, że to proste nie jest. Natomiast jeżeli mógłbyś zdradzić troszeczkę kulisów tego wszystkiego, czy, czy to faktycznie leci na żywo, czy ty z tym Marcinem Sońtą tam rozmawiałeś na żywo o tym żużlu, czy to jest tam dziesięć sekund wcześniej nagrane jednak mimo wszystko?
Nie, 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 jest na żywo, dlatego to jest kręcące. Wiesz co, oczywiście są w radiu rzeczy nagrane, tak jak na przykład niektóre wejścia reporterów w wiadomościach są nagrane. Czasami nawet zdarza nam się nagrać pogodę, jak na przykład ko- o- ostatnią kwestię, ostatnie wejście jakieś mam za dwadzieścia siódma powiedzmy, a później nic nie muszę robić, tylko pogodę po siódmej, to zdarza mi się nagrać pogodę, ale tak to wszystko jest absolutnie na żywo. To nawet można by, gdyby to było nagrane, to by było fajniej przycięte, to by było lepiej zmontowane, to by było na... Ale nie, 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 to, to jest absolutnie na żywo. Yy, No i też Sądziak jest taki, że on wchodzi w takie rzeczy, że ja z niego nie muszę za bardzo przekonywać. Mówię mu, że to będzie fajne, zaufaj mi, on tam coś do od siebie dorzuci i, i z nim się bardzo dobrze pracuje. Także nie, no to mnie kręci. Gdyby to było nagrane, to straciłbym z połowy frajdy z tego absolutnie, no bo n- nigdy jak nagrasz za pierwszym razem, nie jesteś zadowolony. Nigdy, dlatego podoba mi się, że to, co my nagrywamy, to, to, to jest takie nagrywanie live to tape, że jest nagrywane, ale później rozumiem, że, odtw- że puszczasz to jeden do jednego, nie? Chyba że na przykład zacznę zaraz wul- wrzucać wulgaryzmami, to wtedy wytniesz. Ale nie planuję, także... <laughs>
To znaczy często docinamy coś po prostu, bo nie wiem, komuś się przytnie internet albo coś po prostu nie, nie, nie wygląda optymalnie.
No, no to, no to wiadomo, tak, tak.
Natomiast bardzo rzadko jest tak, że ktoś faktycznie aż taką głupotę palnie, że, że później musi, musi to być wycięte.
Tak, no właśnie. Dlatego to jest, to jest kręcące. Przy wejściach na żywo jest jakiś dreszczyk emocji, że to jest już teraz, że nie da się tego cofnąć, że nie da się, że można się pomylić, ale jak się pomylisz, to są jakieś konsekwencje. To, to, to jest fajne. No to praca na żywo w ogóle mnie najbardziej jara. Ja nie, nie, nie cierpię nagrywać. Jak coś mamy nagrywać czasami na sociale, czasami nagrywamy, czy elevenowe, czy eurosportowe i ci goście od sociali mówią a tak, a tak, a tak, to ja jestem zmęczony. Wolę na żywo i to wtedy jest najfajniej.
Mhm. No i pewnie dlatego główna twoja zajawka od wielu, wielu lat to radio, Radio Z. Myślę, że tutaj tą delikatną kryptoreklamę możemy, możemy zrobić, ale tak w dobie, powiedz mi, sztucznej inteligencji, która rozwija się coraz bardziej i na przykład w moim narzędziu, czysto teoretycznie moim głosem mogę sobie nagrać wszystko, nic nie mówiąc. Nie obawiasz się tego, że, że taki głos Marcina, przepraszam, Michała Korościela e, będzie można sobie po prostu zsyntetyzować i twoim głosem powiedzieć wszystko, nie płacąc ci za to ani grosza?
Będzie można, oczywiście, że będzie można, zwłaszcza że ja nie mam jakiegoś wybitnego głosu, to mógłby się przejmować Morgan Freeman na przykład, który ma wybitny głos, y, ale ja myślę, że no, można, można głos twój zastąpić, mój zastąpić, już teraz można, tylko że mam nadzieję, że tym, co mówię, używając języka korporacyjnego, produkuje jakąś unikatową treść. I ty też, i każdy autor pracujący w internecie musi mieć, musi mieć jakąś osobowość.
Mhm.
Jak masz jakąś osobowość, no to sztuczna inteligencja, mam nadzieję, nie zabierze ci osobowości albo nie zabierze ci... Myślę, że sztuczna inteligencja będzie miała najwięcej problemów z tym, żeby się nauczyć e, okazywać emocje. Nie wiem, czy to w ogóle można, przecież nie będzie miała serca, nie będzie... A jak okazujesz emocje, to ci się głos załamie, to powiesz coś wtedy takiego głębokiego od serca. Już są jakieś testy w stacjach radiowych na całym świecie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, no zamiast lektora, ten lektor, który czyta te komunikaty, to, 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 to można, a jeżeli my raz mówimy wolniej, raz szybciej, raz z uśmiechem, raz nie, raz poważnie, raz mniej poważnie, krótko mówiąc, posługujemy się emocjami i chętnie z nich korzystamy, to myślę, że to będzie ciężko sztucznej inteligencji zastąpić. A poza tym, jak ta sztuczna inteligencja zastąpi nas wszystkich, to, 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 to po co w ogóle mamy żyć? No to może nas później pozabija gdzieś, upchnie nas gdzieś do jakiejś komory, pozabija i już, i sama sobie będzie żyła. Tylko co wtedy będzie robiła, to nie mam pojęcia.
No tak, tak. No myślę, że tutaj już idziemy naturalnie groteskowo i trochę za daleko, no bo wiadomo, że nie będzie za nas jadła. Natomiast tego typu rzeczy, jak, jak właśnie y, słuchanie radia, oglądanie telewizji, czy nie wiem, wizerunek jakiegoś aktora można sobie wygenerować Keanu Reevesa i go w ogóle nie potrzebować, nie płacić mu tych e, milionowych gasz, nie?
No właśnie.
Za, za, za udział w filmach, więc no to jest, to jest ciekawe, natomiast myślę, że dobrze mówisz, e, jeśli chodzi o, o te emocje na żywo, nie? Bo, bo sztuczna inteligencja, widząc, że nie pamiętam, który to był żużlowiec, jechał na motocyklu B, A, C, A.
Mhm.
Marcin Korościel co mówi? Jezus, ja cię Marcinem cały czas nazywam. Michał Korościel co mówi? No, ten jedzie na motocyklu Baca, nie? Myślę, że sztuczna inteligencja tak szybko by na to nie wpadła.
<laughs> Może i tak. A to niedawno było chyba, nie? Nie wiem, przy jakich zawodach to było, ale to niedawno było, no.
Tak.
<laughs> No, no właśnie.
No, to ja...
No właśnie, dlatego chodzi mi o to, że musisz mieć jakąś osobowość. Jak masz jakąś osobowość, no to nie zabiorą ci jaźni, ci nie przeszczepią. No nie, nie, nie zabiorą ci osobowości, dlatego trzeba być jakimś. Moim zdaniem w tych czasach trzeba być jakimś. Nie można być odtwórczym, trzeba być sobą. To jest absolutnie, e, absolutnie kluczowe, wydaje mi się. A, a poza tym jeszcze tak a propos tej sztucznej inteligencji, takich rozmów na świecie odbywało się już kilkadziesiąt albo kilkaset na przestrzeni ostatnich stu lat. Jak w, e, wchodziły teleodbiorniki, to na świecie rozmawiało się o tym, czy to jest śmierć kina, czy kino upadnie. Teleodbiorniki, ja nie wiem, nie chcę strzelać, ale z siedemdziesiąt lat mamy sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, ileś tam, a do kina ludzie cały czas chodzą. Być może nie tak często i ochoczo jak kiedyś, ale kino nie umarło. W związku z tym pewnie może być tak samo ze sztuczną inteligencją. Sztuczna inteligencja trochę ograniczy ludzi pracujących w naszym zawodzie, tych takich, którzy wykonują prostsze zawody, ale nie zabierze nam wszystkich odbiorców i nie wyprze nas całkowicie. Tak jak telewizja trochę zabrała e, ludzi mm, e, z kina, ale tego kina nie zabiła. Także ja bym się jakoś tak strasznie e, nie przejmował, nie martwił. Ja w ogóle jestem raczej optymistycznie nastawiony do, do życia i także nie, nie, nie.
Nie mówię, że nie martwię się, bo jestem taki super, że nic mi się nie stanie, tylko że przetrwamy. Jak będziemy chcieli, jak będziemy sobą, jak będziemy się starać, jak będziemy mieli coś do przekazania, będzie nas to cieszyło, to przetrwamy.
Mhm. Nie, no to, to bez dwóch zdań wydaje mi się, że aż tak bardzo nie musimy się objawiać i, i tutaj ten twój optymizm, optymizm naturalnie podzielam co do tych kwestii. E, Michale, powiedz, ty jesteś dosyć chyba szczęściarzem w życiu, bo, bo tak, kończy ci się ten żużel e, i zaczyna ci, zaczynają ci się od razu skoki narciarskie, które trwają mniej więcej tam do tej planicy, gdy już pierwsze sparingi jeździ się. E, specjalnie tak to sobie wybrałeś, czy faktycznie od bajtla się interesujesz tymi dwoma dyscyplinami?
Od bajtla to nie, od bajtla to się interesuję żużlem na pewno, bo w dziewięćdziesiątym pierwszym roku byłem pierwszy raz na żużlu, jak miałem siedem lat i, i zakochałem się absolutnie. A jeżeli chodzi o skoki, to ja jestem takim typowym dzieckiem Małysza, że wcześniej, wiesz, jak były święta, to tam w ten turniej czterech skoczni w telewizor, w teleodbiorniku leciał, ale to się tak patrzyło tam, wiesz, te Goldbergery, Weissflogi, wszystkie skakały i no i spoko, naszych tam nie było, ale to, to było takie tło. A jak Małysz zaczął wygrywać, to już zacząłem się tym bardzo mocno interesować. Eee, no i w Eurosporcie o tym wiedzieli, a ja do Eurosportu się dostałem przez żużel w dwa tysiące trzynastym roku, czy dwa tysiące trzynastym. I później jak już wiedzieli, że się interesuję też skokami, no to też mnie, w, w, że tak powiem, wykorzystali do tych skoków i tak to się jakoś naturalnie zaczęło e, uzupełniać, ale rzeczywiście, że to, to są moje dwie największe miłości, przy czym zawsze podkreślam, że żużel jest tą pierwszą, a wrodzoną, że tak powiem, skoki są trochę nabytą i później, bo tak miałem z szesnaście lat, jak się zacząłem skokami mocniej interesować, ale podoba mi się ten układ rzeczywiście, bo już później mam coś takiego po, po Grand Prix w Toruniu, że nie, że mam dość żużla, ale nigdy nie mam tak, a mogłoby jeszcze potrwać. Dobrze, że się skończyło. Lubię jakiś taki porządek na świecie. Ja bym nie chciał tak, żeby ten żużel trwał, nie wiem, do grudnia, żebyśmy szukali gdzieś jakiś hal, że ja, ja wręcz potrzebuję takiego oddechu, już się cieszę, już nie mogę się doczekać, kiedy będą skoki w Lillehammer, będą dwudziestego drugiego listopada się zaczynają i już zaczynamy ze skokami, już zaczynam to śledzić, myśleć, kombinować, także cieszę się, że tak to wygląda. Ale, a czy jestem szczęściarzem, to na sto procent.
Mhm.
Ja jestem mega szczęściarzem, bo żeby dostać fajną pracę, to trzeba się oczywiście do tego nadawać, trzeba mieć jakiś talent, ale trzeba też mieć szczęście. Jest mnóstwo ludzi utalentowanych bardzo, którzy mieli mniej szczęścia i nie, nie mogą do końca robić tego, co chcą. Także ja sobie zdaję sprawę, że ten czynnik szczęścia w moim życiu też odegrał rolę i, i temu szczęściu też zawdzięczam to, że mogę robić to, co robię.
Mhm. No ja nazwałem cię tym szczęściarzem nie dlatego, żeby podkreślić, jak, jak wielkiego farta miałeś w życiu, że dostałeś taką fajną robotę, tylko bardziej, że, że w sumie to, co robisz, no to nie dość, że cię cieszy na chwilę obecną, bo to słychać na każdym kroku, to jeszcze bardzo fajnie ci się czasowo zazębia jedna dyscyplina z drugą.
Tak, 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 tak. Nie no, idealnie, idealnie to jest zrobione i jeszcze to, to szczęście jest jeszcze większe, jeżeli, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że cały rok mam radio i mam bardzo elastycznego szefa, bo ja potrzebuję przecież wolnych piątków, a ja mam program poniedziałek, piątek i tam musiałem się trochę nagimnastykować, żeby te wolne piątki dostać, a no i on mi poszedł na rękę z tymi wolny, wolnymi piątkami, nie każdemu, nie każdemu idzie, a mi poszedł na rękę, także mogę łączyć i radio jeszcze z tym, także to, to, to już w ogóle jest super.
Mhm. No ale to co, home office'u nie macie w piątki w radiu?
<laughs> Wiesz, to były takie, pro... jak była pandemia, to parę osób, które mocniej przeżywały tę pandemię i tam bardziej były wystraszone, no to była taka możliwość, że mogę, jeżeli masz odpowiedni dom i czy tam mieszkanie i możesz zaaranżować sobie pokój na studio, to z radia przyjeżdżał technik, tam ci lekko to wygłuszał, ustawiał mikrofon, yy, to brzmienie odpowiednie i parę osób robiło programy yy, z domu, ale ja nawet nigdy tego nie rozważałem. Raz, że nie mówię, że nie traktowałem poważnie pandemii, ale byłem raczej taki, no ludzie chodzą, pracują, przecież ktoś musi pracować w sklepie, ktoś tu, ktoś tam, także ja wolałem jeździć do radia, bo ja nie, nie, nie umiałbym pracować z domu. Trochę mieliśmy takich programów z Eurosportu, że tam na takich właśnie jakichś Zoomach, Skype'ach, Riverside'ach się łączyliśmy z żużlowcami, różnymi skoczkami, robiliśmy takie programy. Ja w domu nie czuję atmosfery pracy, nie, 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 nie. Ja potrzebuję takiego lekkiego spięcia, rozumiesz? Takiego, że działamy teraz, że coś się dzieje, a w domu to jest jednak lekkie rozleniwienie. Chodzić w tych piżamach to jest tak, nie, nie umiem się tak nagle za pstryknięciem wejść w tryb pracy.
Mhm. No, na pewno to nie jest proste i na pewno nie w każdym zawodzie można to zrobić, bo są zawody typu ten otrzaskany informatyk, czy, czy nie wiem, jakaś pani z księgowości, która spokojnie sobie może te fakturki właśnie w piżamie w domu wertować, a, a, a są zawody, których nigdy byś nie pomyślał, że można robić home office, ale wizytę u lekarza załatwisz przez internet, nie?
No pewnie tak.
I przepiszę ci tą e, receptę na co tylko chcesz, więc, więc pewne rzeczy troszeczkę były zaskakujące, ale myślę, że o, o pandemii to tutaj za bardzo dzisiaj nie chciałbym e, rozmawiać, bo, bo, bo temat jest już stary, nudny i, i otrzaskany. Natomiast jeżeli mam tu eksperta od, od skoków i od żużla, to pierwsze podobieństwa, które mi się cisną tutaj właśnie na, na usta, to tak. Po pierwsze, no mamy polskiego starego i nowego mistrza. I tutaj mówię o naturalnie Gollob, Zmarzlik, Małysz, Stoch. Druga sprawa, jedni i drudzy chudzi. Tak, muszą być chudzi, żeby odnosić sukces. Trzecia sprawa, sprzęt. Coraz większą rolę odgrywa sprzęt w jednym i w drugim sporcie. Ale co byś jeszcze ty do tego dodał, Michale? Do tych podobieństw.
Geografia. Przede wszystkim geografia jednego i drugiego sportu.
Mhm.
O jednym i o drugim sporcie mówił, e, kto się tym interesuje, niszowy sport. I rzeczywiście bez Polski oba te sporty padłyby bardzo szybko, bo o ile żużel w Polsce dźwiga światowy żużel już od dobrych trzydziestu lat, powiedziałbym, to w przyskokach jest tak to powiedzmy od piętnastu lat, że jesteśmy najważniejszym krajem, mimo że my nie mamy najwięcej konkursów Pucharu Świata, że nigdy nie organizowaliśmy Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym, to my jesteśmy bardzo ważni. U nas jest największa oglądalność telewizyjna, u nas trybuny, jak są te konkursy w Wiśle, w Zakopanem, w tamtym roku w Szczyrku też jest bardzo dużo ludzi. A poza tym geografia w takim sensie, że w Europie jest sześć siedem krajów, które się tym interesują i jeden egzotyczny. W przypadku żużla to jest Australia, w przypadku skoków to jest Japonia. No z tym, że ci, ten Puchar Świata w skokach do tej Japonii leci raz do roku, a my do Australii niestety nie lecimy. Mam nadzieję, że polecimy w, w ciągu najbliższych lat i też tam będziemy robić jedno, jedno Grand Prix. Także geogra- geografia jest bardzo podobna. Poza tym sama struktura zawodów, one też trwają Z dwie godziny i też jest tak, nie tak jak w piłce, nie ma ciągłości takiej, to znaczy jest skok, czyli jakiś strzał emocji, strzał adrenaliny i oddech. To trwa siedem sekund i oddech, pięćdziesiąt razy siedem sekund i oddech w międzyczasie, a w żużlu masz w Grand Prix dwadzieścia trzy, w lidze piętnaście, ale też jakieś emocje, oddech, analiza. To nie jest tak jak w piłce nożnej, koszykówce, siatkówce, że tam cały czas się toczy, toczy, toczy i oddech jest po pierwszej połowie. Także ta struktura też jest dość podobna. Yy, Sport bardzo uzależniony od pogody. W, na skoczni wieje, na żużlu pada i już trzeba albo odwoływać, albo przesuwać, albo kombinować. Także tych podobieństw jest bardzo dużo. Jest rzeczywiście bardzo dużo.
Mhm.
A ta waga, o której wspomniałeś, no to to jest, myślę, tak też od piętnastu dwudziestu lat, bo żużlowcy wcześniej, umówmy się, no, widziałeś żużlowców w latach dziewięćdziesiątych czy na początku dwutysięcznych nawet, no to wozili brzuch na baku i nikomu to nie przeszkadzało. Teraz to przeszkadza, najbardziej im. I, i rzeczywiście oni też już się mocno, mocno odchudzają. Tam kiedyś Bartek Zmarzlik mi opowi- opowiadał, że spotkał się z Piotrem Żyłą, pogadali trochę o tym, to mówi, że no już tam niewiele im brakuje żużlowcom, jeżeli chodzi o wagę do skoczków.
Mhm. No tak, tylko że w skokach jest coś takiego, żeby zapobiegać tej anoreksji, którą tam Sven Hannawald najbardziej chyba nagłośnił, to są skracane narty, jeżeli ta waga skoczka jest za mała, więc tutaj jest jakaś ta rekompensata, a w żużlu tego nie ma i często te głosy są podnoszone zwykle przez tych wysokich zawodników, jak Matej Żagar na przykład, który przez lata mówił, no, że nie ma szans w, na, w nowoczesnym żużlu przez to, że jest zbyt wysoki i nie schudnie do tych pięćdziesięciu kilo. Tak w ostatnim czasie właśnie ten temat znowu został odświeżony e, przez bodaj Timo Lahtiego, e, nie pamiętam do końca, natomiast on chyba taki pościg wrzucił właśnie na, na Facebooku, że to też jest taki wyższy zawodnik i, i też no, już musi do granic swojej wytrzymałości czy do granic swojej diety dochodzić, żeby jakiekolwiek mieć szanse. I teraz już długi wstęp, krótkie pytanie. Gdzie stoisz w tym sporze? Czy uważasz, że powinniśmy sztucznie dociążać motocykle lżejszych żużlowców, żeby było sprawiedliwie, czy po prostu, nie wiem, jeżeli ktoś ma metr sześćdziesiąt, to nie powinien się do koszykówki pchać?
Wiesz co, uważam, że my wprowadzimy te limity. Prędzej czy później wprowadzimy, bo zobacz, że w Formule jeden też wprowadzili te limity, żeby oni się nie zagłodzili na śmierć. Tam Lewis Hamilton, z tego co wiem, przy-, przytył z siedem osiem kilo i mówił, że nigdy nie czuł się tak dobrze. Także nawet niekoniecznie trzeba będzie dociążać motocykle, tylko te wszystkie Madseny, Benny Cooki będą mogły być trochę cięższe. Oczywiście nie każdemu żużlowcowi, e, przytycie przychodzi z łatwością, bo niektórzy po prostu są tak skonstruowani, że są, że są, e, niezbyt ciężcy. E, no i oni będą musieli dociążyć, ale myślę, myślę, że do tego dojdziemy, że zważymy zawodnika z motocyklem i w całym jego stroju, w kombinezonie, w kasku i tak dalej, powiedzmy ta granica będzie ze sto pięćdziesiąt kilo i prędzej czy później do tego, prędzej czy później do tego dojdziemy, bo to jest krok w stronę profesjonalizmu i w, w stronę wyrównywania szans. Także gdybym miał zgadywać, co będzie, to moim zdaniem takie limity zostaną wprowadzone, ale kiedy, to nie wiem. Ja byłbym, byłbym rzeczywiście za tym.
Mhm, mhm. Czyli tutaj stoisz po stronie właśnie zwolenników prostowania tego. No dobrze.
Tak, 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 tak. Nie jestem jakimś radykalnym zwolennikiem, nie będę krzyczał, że to trzeba już, od zaraz i tak dalej, no bo widzimy, że ci wysocy zawodnicy sobie jeszcze radzą. Max Fricke jest dość wysoki i potrafi wygrywać rundy Grand Prix. To nie jest tak, że tylko te mikrusy wygrywają, chociaż jest ich rzeczywiście, rzeczywiście coraz więcej. Kiedyś Tomasz Gollob i Tony Rickardsson byli... Tony Rickardsson jak zdobywał tytuł chyba w dwa tysiące piątym roku, to był najcięższy w stawce i to jeszcze wtedy nikomu nie przeszkadzało. To było dziewiętnaście lat temu. E, dzisiaj, czy nie wiem nawet kto jest najcięższy, Doyle może, ale to też nie są takie... Nie, nie, nie mam pojęcia kto jest najcięższy, ale no więcej jest tych niskich, drobnych, nie?
Mm.
I nawet jak ten Max Fricke ciut wyższy, to nawet nie mający metr osiemdziesiąt chyba, od czasu do czasu wygrywa, no to ch- chyba trzeba będzie pójść w tym kierunku prędzej czy później, żeby, żeby nie ograniczyć, żeby nie było tak, że wiesz, że przychodzi chłopak do szkółki, który ma metr osiemdziesiąt i już go wyrzucają.
Tak. Mhm.
Nie, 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 nie stać nas na to, żeby marnować chłopaków, którzy mają metr osiemdziesiąt, zwłaszcza że społeczeństwo chyba jest wyższe niż było wcześniej, także no zaraz będzie tak, że, że co drugi chłopak będzie miał metr osiemdziesiąt.
No tak, tak, tak. No faktycznie tutaj myślę, że to jest rozsądne podejście i też takie sprawiedliwe, chociaż no też nie w stu procentach, no bo trochę racji mają ci, że cóż, jeżeli ktoś się urodził metr sześćdziesiąt pięć i chciałby zostać siatkarzem i chciałby tam ścinać nad blokiem, no to no co, sprężyny mu zamontujemy na, na butach? Nie, no po prostu się...
No tak, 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 tak. Ale no to wiesz, to, to i tak, i tak będą ograniczenia. No to dwu, dwumetrowiec i tak żużlowcem nie zostanie, to w drugą stronę, nie?
Mm.
Nawet jak wprowadzimy te ograniczenia, to on i tak żużlowcem nie zostanie, no bo będzie szurał nogami po ziemi. No, y, także tak czy, tak czy siak będą.
Mm.
Wiesz co, to, to byłoby naginanie sztuczne, gdybyśmy uznali, że trzy, motocykl z zawodnikiem to musi być sto siedemdziesiąt kilo. Wtedy ten Madsen musiał sobie dwadzieścia kilogramów ciężarków do, dołączyć, to wtedy już by był absurd, nie?
Mm.
Ale jeżeli znajdziemy taką, taką zdrową granicę, taką, taki zdrowy limit, no to myślę, że nikomu lekkiemu nic się wielkiego nie stanie.
Mm. Rozumiem, rozumiem. No jest to jasne zdanie z twojej strony i wydaje mi się, że dyskutować z nim na, na chwilę obecną nie sposób. Więc może już powoli zbliżając się tutaj do, do końca te, tego programu, chciałem pociągnąć troszeczkę ten wątek właśnie Zmarzlik, Gollob, Stoch, Małysz. Wiesz co, tak, Bartek ma dwóch synów, ty masz córki. Kamil Stoch, szczerze mówiąc, nie wiem, nie pamiętam, czy ma syna, ale daj mu, nie ma dzieci.
Nie ma dzieci. Nie ma dzieci.
Ale może kiedyś będzie miał. I takie pytanie może z gatunku tych y, pseudo-poważnych, czy gdybyś mógł wybierać, y, kto, ma, kto miałby zostać twoim swatem, tak? Także twoja córka miałaby tam wyjść za mąż za młodego Zmarzlika albo młodego Stocha, to kogo byś za tego swata wolał? Bartka czy Kamila?
Bartka czy Kamila? Kurczę, to jest strasznie trudne pytanie. Oni są, e, oni są inni. Kamil jest bardziej zamknięty, ma taki swój świ- bardziej zamknięty, ciężej do niego dotrzeć, do Kamila, ale też ma, powiedziałbym, takie szersze horyzonty. To znaczy on się interesuje wieloma, wieloma rzeczami, wiele, wiele ma pasji, wiele ma w, w głowie, a Bartek jest mocno skoncentrowany na motocyklach. Jak kiedyś, kiedyś Bartka pytam, czy to rzeczywiście jest tak, jak o tobie mówią, że z tobą można pogadać tylko o motocyklach? On mówi, nie wiem czy tylko, ale najlepiej się w tym czuję. Eee, kurczę, nie wiem, no z jednym i z drugim byłoby miło mieć takiego. Wiesz, ja mam trzy córki, także ja bym sobie poradził. Jeden byłby ze Zmarzlikiem, drugi ze Stochem, także jakoś bym z tego wybrnął.
Podzielisz się. No okej, dobra, no to teraz nie wiem, ile masz sióstr, ale kogo wolałbyś za szwagra? Tomka Golloba czy Adama Małysza?
<laughs> Moja siostra już ma męża, także to mam jedną siostrę i ona ma męża. <laughs> Kogo wolałbym?
Ale to dobrze, że masz jedną, to tutaj musisz wybrać.
No, kurczę, nie wiem. Chyba Małysza, chyba Małysza, chyba Małysza.
Obu poznałeś, chyba Małysza.
Tak, tak, tak. Tak Małysz jest... E, To, jaką drogę przeszedł Małysz medialnie, jak przypominam sobie jego pierwsze wywiady i to, jak się z nim gada teraz, jak on jest, wiesz, gwiazdą Dzień Dobry T V N i może być prowadzącym w Dzień Dobry T V N, to taką drogę przeszedł i jak wiesz, co parę razy zdarzyło mi się oglądać skoki w towarzystwie Adama Małysza, tyle anegdot, ile on opowiada, oczywiście większość nie nadających się do, do cytowania pewnie by sobie tego nie, nie życzył, ale to ile on przeszedł, ile zapamiętał, ile anegdot opowiada, to naprawdę możesz siedzieć, słuchać i się nie nudzić przez długie, długie godziny i tylko coś tam zarzucisz i no naprawdę bardzo dobrze się z nim spędza czas.
Hmm.
Tomek z kolei jest bardziej, bardziej zamknięty. Tomek nie, nie dopuszcza za dużo ludzi do swojego świata, chroni się. Myślę, że jeszcze trochę się, trochę się zmienił jeszcze po tym wypadku nieszczęśliwym. Że można, można z nim pogadać, ale chyba trzeba Tomka znać bardzo blisko, żeby dopuścił cię do swojego świata tak serio, a, a nie żeby ta rozmowa, wiesz, prześlizgała się na poziomie jakichś ogólników.
Mhm. Czyli ten Adam po prostu bardziej jest na chwilę obecną taki światowy niż Tomek.
Tak, tak, tak. No samo to, że Adam został prezesem Polskiego Związku Narciarskiego, no to też musiał z tymi działaczami pogadać, musiał, musiał ich do siebie przekonać i tak dalej. Z, z tego co wiem, ze sponsorami ma nie najgorsze relacje, z telewizją zawsze bardzo dobre, nawet jak tam jedziemy do Wisły czy do Zakopanego robić studio stamtąd, to on pójdzie do, do studia i w T V P, i pójdzie do studia w Eurosporcie, także no umie, umie się dogadywać, umie się w tym świecie obracać, zna dobrze język niemiecki, no jest otwarty, myślę, że dobrze wykonujący swoją robotę z całą pewnością.
Mm. Tak, tak. Myślę, że jego historia jest e, faktycznie taką modelową historią, która już więcej się w polskim sporcie pewnie nie powtórzy, ale kto wie, nie możemy mówić nigdy, nigdy.
Pewnie ciężko będzie, dlatego że on trafił w idealne warunki. On trafił w taki moment w polskim sporcie, gdzie nie mieliśmy ani pół sukcesu. Nie mieliśmy sukcesów absolutnie nigdzie. Siatkarze jeszcze nie wygrywali, piłkarze byli w ciemnej D, piłkarze ręczni też słabo. W tenisie nie mieliśmy nikogo właściwie. Jak tam ktoś się przebijał do turnieju głównego w Wielkim Szlemie, to byliśmy w niebo wzięci. I z tej nicości, z tej absolutnej beznadziei wyrasta gość, który wszystkich pokonuje. No dzisiaj nie do zrobienia, no, no bo mamy cały czas jakieś sukcesy, jak nie tu, to tam.
Mm.
I, i, i on trafił po prostu w idealny moment, w taką pustkę, gdzie byliśmy rozczarowani występem każdego polskiego sportowca na arenie międzynarodowej. Tam Tomasz Gollob dźwigał to. Zobacz, że Tomasz Gollob w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został wicemistrzem świata i wygrał plebiscyt na najpopularniejszego sportowca. To świadczy o tym, że wtedy nie działo się nic. Dzisiaj Bartosz Zmarzlik zostaje mistrzem świata i pewnie nie zostanie sportowcem roku. Raz został, jak został pierwszym razem chyba mistrzem świata, albo drugim, już nie pamiętam, a później został parę razy jeszcze mistrzem świata i już nie wygrywał plebiscytu na to, co znaczy, że teraz konkurencja jest dużo większa e, niż była wtedy.
Mhm.
Wtedy Gollobowi wystarczyło wicemistrzostwo, żeby wygrać plebiscyt. To znaczy o tym, to, to znaczy, że naprawdę potrzebowaliśmy wtedy bohatera i nagle się pojawił. I stąd ta cała Małyszomania. Oczywiście to, jakim on jest człowiekiem, jaki był nawet taki nieśmiały w tych wywiadach, to ujmowało, bo my, my lubimy takich nieoczywistych bohaterów, takich, których trzeba czasami przytulić, nie, nie muszą mieć, wiesz, mięśni i kalifornijskiego uśmiechu, tylko czasami trzeba ich, wiesz, że oni są tacy jak my, trochę nieporadni, wiesz, że, że no, taki, taki chłop jak, jak dwadzieścia milionów w Polsce, nie? Także dlatego też go polubiliśmy, nie?
Tak, tak. Myślę, myślę, że to jak najbardziej to, co wymieniasz, to e, były czynniki, które o tej wielkiej popularności Adama Małysza e, zadecydowały. Naturalnie oprócz jego sukcesów. I naturalnie, co jeszcze bym do tego dodał, to to, że my jesteśmy obaj urodzeni w latach osiemdziesiątych, pochodzimy z tego wyżu demograficznego i wtedy to takie pokolenie też potrzebowało pewnie takiego idola. Dlaczego o tym mówię? Bo mam dzieciaki na, pocz- na początku podstawówki, na chwilę obecną. One nie mają pojęcia, kto to był Adam Małysz. Także przy całym <laughs> szacunku dla pana... I oglądają skoki, tak? Także Dawida Kubackiego znają, Kamila Stocha znają, tam nie lubią Graneruda, tak? Bo, bo, bo przegrywali nasi z Granerudem, ale nie, nie wiedzą, kto to Adam Małysz.
No właśnie, no właśnie. Wiesz, to moje wiedzą, bo ja czasami opowiadam, albo czasami on się gdzieś tam pojawi w studiu od czasu do czasu u nas, to, to mniej więcej kojarzą, ale to też nie jest yy, dla nich jakaś mityczna postać, taka jak będzie dla nas, nie? Że to, że oczywiście patrzą na Polaków, kibicują Polakom, nie, nie jakoś strasznie, chyba moje córeczki wolą żużel niż skoki, ale w zimie tam od czasu do czasu oglądają, ale też nie będą Małysza traktować jak, nie wiem, jak nasze pokolenie Kazimierza Górskiego, bo jak my słyszeliśmy, jak tam opowiadali, że tam, wiesz, kadra Górskiego na mundialu w Niemczech tak zasuwała, no to ja myślałem, że ten Górski to w ogóle, wiesz, no Lepszy niż Guardiola.
Hmm. Mhm.
Gdyby żył, no to on by tam trenował najlepsze kluby na świecie.
Hmm.
I myślę, że nasze dzieci nie będą, bo ja też mam dzieci w tym wieku, to nie będą tak patrzyły na Małysza. Między innymi dlatego, że teraz mają na przykład Igę Świątek, nie? Która jest numerem jeden w światowym tenisie.
Hmm.
No to mają innych bohaterów i nie muszą oddawać cały czas czci tamtym minionym.
Tak, tak. No myślę, że bardzo ładnie to właśnie Kazimierzem Górskim, Adamem Małyszem i Igą Świątek spiąłeś w tą pokoleniową klamrę i myślę, że tym e, pozytywnym akcentem również możemy e, zakończyć dzisiejszy wywiad, e, za który bardzo Ci dziękuję. Naturalnie na samym...
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, przepraszam, że, że gadałem w momencie, gdy mówisz dziękuję. E, Zmierzam do tego, że jeszcze chcielibyśmy tutaj zachęcić naszych obserwujących do tego, żeby było ich jeszcze więcej na Po Bandzie, więc tutaj jeżeli mógłbyś, drogi Michale, powiedzieć, że drodzy fani, drodzy oglądający, subskrybujcie kanał na Po Bandzie, byłbym Ci niezmiernie wdzięczny.
Drodzy fani, subskrybujcie kanał na Po Bandzie, bo warto. Sam gdybym wiedział, jak się subskrybuje, to bym <laughs> subskrybował.
<laughs> Tam trzeba na taki dzwoneczek nacisnąć. To jest prostsze niż myślisz.
O, to ja nacisnę zaraz na ten dzwoneczek, żeby było więcej subskrybentów. A ile chcecie mieć subskrybentów? Macie jakiś taki poziom, do którego chcecie dotrzeć?
Mamy chyba na chwilę obecną dwa tysiące sześćset, więc jeżeli byśmy w tym tygodniu doszli do dziesięciu tysięcy, bylibyśmy przeszczęśliwi.
<laughs> Okej, subskrybujcie, kochani, ja na maksa.
Spoko. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz, Michał. To była kolejna La Banda na, na portalu pobandzie kropka com kropka p l. Ja nazywam się Krzysiek Sałaga, a dziś moim gościem był Michał Korościel.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.
Do zobaczenia.